Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. No, w taką pogodę jesienią to ja uwielbiam. Słuchajcie, jest słońce, jest nawet tak ciepło, że już powinienem ściągnąć to wierzchnie nakrycie, bo już mi się zrobiło gorąco. Ale jak jest tak ciepło jesienią, to człowiek tak sobie myśli, zmieniłbym coś w ogrodzie. Czy wy też tak macie? No i dlatego postanowiłem, że tą tutaj rabatę, taką podwójną, wyższą i niższą, teraz wam pokażę, co tutaj będę na niej robił. W zeszłym roku tutaj oczywiście są tulipany posadzone, są czosnki, jest, chyba są jakieś takie rośliny sezonowe typu liatria, troszeczkę lwiej paszczy się rozsiewa co roku, ale chciałbym ją tak przystosować, żeby była już w takiej formie, jaką ja chcę, żeby była. Ta dolna rabata troszeczkę inna i ta tylna troszeczkę inna. Zanim się zabiorę za tą rabatę razem z Wami, to zachęcam do subskrypcji kanału. Oczywiście udostępniajcie te filmy, no i komentujcie, czy Wy też tak macie, że jak przychodzi taka ładna pogoda jesienią, to zaraz biegniecie do ogrodu lub na taras i chcecie od razu coś zmieniać. Listopad to jest też dobry moment, żeby zaplanować to, co się będzie działo w przyszłym roku. Ale o takim listopadowy odcinek, co zrobić w listopadzie w ogrodzie, to zapraszam na kolejny odcinek, który będzie jako następny. Zajmę się razem z Wami tą rabatą. Zobaczcie, krok po kroku przejdziemy, zobaczymy, co na tej rabacie jest, co się sprawdziło, co się nie sprawdziło, co trzeba już wyciąć, bo bananowce, zobaczcie, już dostały pierwsze takie podmuchy chłodu, ale całkiem jeszcze tutaj wyglądają, no tak jesiennie, ale całkiem nieźle. Będziemy obcinać już pierwsze te liście z bananowców. No i wyczyszczę tą rabatę, która jest tutaj poniżej. Rozsiało się tutaj bardzo dużo orlai z jednego krzaczka, z jednej rośliny rozsiały się i to już jest czas, żeby je właśnie poprzesadzać, żeby w przyszłym roku stworzyła ona taką fajną tutaj przestrzeń razem z tulipanami, bo one zaraz po tulipanach będą kwitły, a mam je tylko w tym miejscu, więc przesadzę je tam. No i przy okazji coś tutaj wykopię, bo się nie sprawdziło. Ale co to będzie, to zaraz Wam opowiem. Na tej dolnej rabacie, jak wspominałem, były tulipany, później były liatry, czosnki, są też jeżówki, jeżówka palida, którą wkopałem w tym roku i mam nadzieję, że się tutaj rozrośnie. No i była też jedna orlaja, która się bardzo rozsiała. Chciałbym tą orlaję dać po całości tutaj, żeby zrobiła właśnie taką piękną przestrzeń zaraz po tych tulipanach, ale mam jedną roślinę, amsonię, takie delikatne niebieskie kwiatki, którą kiedyś w przypływie po prostu tego, że mi się bardzo podoba, ją tam posadziłem. Ona tam nie może być z różnych względów. Przede wszystkim z tego względu, że bardzo tutaj później zarasta to wszystko i ona słabo rośnie, to raz. A dwa, zaraz za nią mam rotator, czyli grzybek do podlewania. I jak on wychodzi, to cały czas ją tam macha i macha i troszeczkę blokuje, żeby podlewać trawnik. Więc ona jak będzie rosła coraz wyżej, to się po prostu tutaj nie sprawdzi. Więc w pierwszej kolejności ta amsonia idzie do wykopania. Tuż powyżej mam, widzieliście na poprzednim odcinku, wycinałem dużo werbeny patagońskiej i już widzę, zobaczcie, <laughs> ona sobie tutaj zrobiła oczywiście poletko do wysiewania. Rozsiało się tutaj mnóstwo tej werbeny, ona wszystko musi iść stąd do usunięcia, ale w pierwszej kolejności chciałbym tą amsonię troszeczkę przyciąć. Po prostu ścinam jej te pędy z racji tego, że po pierwsze będzie mi się łatwiej ją przesadzać i łatwiej się wpasuje gdzieś w inne miejsce po prostu. Amsonia, ona właściwie w całości znika w naszych warunkach. Wyrasta od korzeni na nowo każdego roku. Jeśli nie widzieliście amsonii, to wpiszcie sobie w internet. Piękna roślina, taka delikatnie niebieskie kwiatki. Troszeczkę wygląda jak taki ubogi floks, no ale jak się super rozrasta, to naprawdę tworzy ekstra przestrzeń. Amsonia przycięta, za chwilę ją przesadzam, ale chciałbym najpierw wyczyścić tą rabatę. Zobaczcie, ile jest tych drobnych siewek od werbeny patagońskiej. Wycinam również liatry, które już wyglądają słabo. Oczywiście są zwolennicy tego, żeby robić czyszczenie rabat wiosną, zostawiając te wszystkie krzaczki, zwiędnięte byliny jako miejsce, gdzie mogą skrywać się różne owady. Ja częściowo wycinam, częściowo czyszczę, ponieważ na wiosnę nie dam rady tego wszystkiego zrobić, więc już przygotowuję sobie to teraz. Poza tym, jeśli chcę posadzić tulipany czy czosnki nowe, to lepiej, żebym jednak oczyścił te rabaty, bo dużo lepiej po prostu widać. No a jeśli planuję kolejne, no to tym bardziej to jest odpowiedni czas, żeby poprzesadzać te rośliny, żeby stworzyć nowe rabaty. Przy okazji, czyszcząc te rabaty, możecie zobaczyć, że niektóre czosnki już zaczęły wypuszczać. Zobaczcie, czosnek główkowaty już ma szczypior wysokości <laughs> no mniej więcej 25 cm.
Więc trzeba uważać, żeby nie wyciąć tych delikatnych szczypiorków. Oczywiście jak je troszeczkę przytniecie, one jeszcze później wyrosną, ale nie obawiajcie się właśnie tego, że czosnki już w październiku czy w listopadzie, szczególnie te czosnki, które są już u Was kilka lat, że one wypuszczają. Za chwilę Wam pokażę, jak wygląda czosnek Summer Drummer. Już jest taki, słuchajcie, w miejscu, gdzie jest cieplej. On już wypuścił, no i tak będzie czekał aż do wiosny, więc nie ma problemu. Natomiast jeśli jeszcze nie macie czosnków, no to oczywiście listopad jest jeszcze bardzo dobrym momentem, żeby te czosnki posadzić. Szczególnie jak będziemy mieli tak ciepło i ziemia będzie właściwie jeszcze nie zamarznięta, to czosnki można sadzić. No i tak przy okazji jeszcze u mnie jeszcze 3 odmiany czosnków w sklepie internetowym są, więc to już są ostatnie czosnki, więc jeśli są jeszcze jacyś spóźnialscy, to zapraszam. Słuchajcie, dolna rabata już właściwie jest wstępnie oczyszczona. Mówię wstępnie, bo to jesienią to się nie da wyrwać wszystkich tych chwastów tak naprawdę. No ale zanim będę przesadzał orlaje w inne miejsca, no to najpierw muszę zrobić porządek tutaj na tej górnej rabacie. Bananowiec zaraz właściwie przymarznie, te liście wszystkie mu gdzieś tam zmarzną. Ja wtedy tego bananowca przycinam. Jeśli chcecie zrobić to wcześniej, na przykład macie bananowca Musa Basio, to możecie mu poobcinać te liście wcześniej w ten sposób. I jeśli chcecie zabezpieczyć, bo można go zabezpieczać, wkładać mu na przykład takie tuby, czyli jakąś na przykład zrobić budkę ze styropianu, dać do środka jakichś liści, można też wąż grzewczy dać i wtedy ten bananowiec będzie puszczał na wiosnę od tego momentu, czyli wyjdzie z tej kłodziny i wtedy będzie miał możliwość wyrosnąć jeszcze większy. Ja robiłem tak przez kilka lat, ale stwierdziłem, że nie będę robił, więc zostawiam go właściwie w takiej formie. Można później na niego rzucić troszeczkę jakieś jodły, to ona go troszeczkę przysłoni, więc dlatego później mi te bananowce wypuszczają od samego dołu. Ten wyrasta mniejszy, ale tamten z tyłu, słuchajcie, 3,5 metra w ciągu jednego sezonu wyrósł. Ja w tym momencie troszeczkę przytnę te liście, żeby się dostać do tej części, która jest pod spodem, ponieważ mam tutaj krwiściąg. Krwiściąg, który wsadziłem 2 lata temu, no ale nie sprawdza się, bo bananowiec urósł i ten krwiściąg wyrasta właściwie w poziomie, żeby szukać tutaj światła, więc krwiściąg będzie do wycięcia, on już jest przycięty, więc będę go zaraz wykopywał i wsadzę go może na moją rustykalną rabatę.
Przy okazji, jak troszeczkę już czyszczę tego bananowca, wycinam mu już te najbrzydsze liście, no bo może się okazać, że jeszcze z miesiąc nie będzie mrozu, więc on spokojnie będzie sobie tak wyglądał. Od razu odkrywam moją hortensję ogrodową. Już opowiadałem, że w tym roku moja hortensja ogrodowa, wszystkie kwiaty, które się mi pojawiły z tej strony, ponieważ tu była zasłonięta liśćmi, więc mniej światła miała. Wszystkie kwiaty to są kwiaty, które wyrosły na pędach jednorocznych. Wydaje mi się, że te hortensje już się troszeczkę przestawiły u mnie na to, żeby właściwie kwitnąć na tych jednorocznych pędach. Słyszałem już w wielu miejscach, że faktycznie jest taki trend, że wymarzają te pąki na tych pędach zeszłorocznych, a po prostu później pojawiają się właśnie kwiaty na pędach jednorocznych. Ja tą hortensję właściwie w taki sposób zostawiam. Ona już się tu rozrosła bardzo duża i dlatego też ten krwiściąg musi stamtąd iść. Zobaczcie, werbena patagońska jest właściwie wszędzie. Tam, gdzie było trudniej ją wypielić, bo pod bananowcem było mało miejsca, to ona właściwie już w całości zawładnęła tym miejscem. Tu już wyciąłem niektóre byliny, bo jest i piwonia, jest i świecznica, która jest wycięta, więc już troszeczkę tych liści leży. Ja bym chciał lekko oczyścić to już, żeby aż tak dużo tych liści tu nie było. Oczywiście jak zostanie trochę, to nie ma problemu, one się rozłożą i będą naturalną ściółką, która się gdzieś tutaj pojawi, ale lepiej jednak jest, jak to jest wyczyszczone, jak dla mnie, z racji tego, że no w niektórych tych liściach były choroby grzybowe, więc też nie chciałbym, żeby zostały na przyszły rok od razu były podane tutaj roślinom, więc to jest dość istotne, taka higiena troszeczkę tych rabat. Jak wiecie, u mnie to nie jest tak, że to jest idealnie wszystko wyczyszczone, ale też nie mam takich ambicji, żeby tak było, bo wolę jednak, żeby to troszeczkę naturalnie się gdzieś tam ze sobą może nawet trochę zwalczało. Więc to nie jest tak czyściutka, wyczyszczona rabata. Jest też taki pomysł, że w tym roku po prostu jak już poprzesadzam sobie te wszystkie rośliny, to jeśli będzie jeszcze ciepło, to częściowo rabaty wysypię już kompostem. Chciałem zobaczyć, jak to jest. Najczęściej robię to wiosną, ale teraz chcę na część rabat wysypać już właśnie przed zimą, żeby sprawdzić, jak to wygląda później.
Zobaczcie, wspominałem, że czosnek Summer Drummer już wypuścił. Zobaczcie, jaki jest duży. Tutaj pod bananowcem, gdzie jest cieplej zdecydowanie. Co prawda mniej światła, ale on już wypuścił. Zostawiam go w takiej formie, nic się mu nie będzie działo. Na wiosnę się wzmocni i będzie rósł dalej. Słuchajcie, okazało się, że ta amsonia to jest bardzo trudna do wykopania. Strasznie duży system korzeniowy jak na taką małą roślinkę. Natomiast krwiściąg wrósł tutaj w tego bananowca. Podhaczyłem, powyciągałem małe, małe sadzoneczki. Zobaczcie, takie krótkie korzenie, część zostało, ale przez to sobie właśnie je podzieliłem. Podrywały się trochę korzenie, ale myślę, że nie będzie problemu. Podzieliłem sobie go i teraz go wsadzę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, w 7 różnych miejsc. Zobaczymy, jak wyrośnie. Przy okazji podzieliłem go. No i zobaczcie, orlaja. Rozrośnięta naprawdę niesamowicie. Szczególnie te tutaj przy samej krawędzi. Chciałbym je usunąć i przesadzić właśnie w inne miejsce. Orlaja ma, zobaczcie, podhaczam ją i nic jej się nie stanie. Wykręcam ją tak naprawdę jak mlecz. Tylko trzeba być ostrożnym, bo orlaja ma taki system korzeniowy właśnie jak mlecz. Czyli palowy, długi, żeby jej nie wyciąć, tylko żeby ją podhaczyć i delikatnie wyciągnąć. Zobaczcie, jaka piękna. Tutaj są lwie paszcze, które się rozsiały i w tym momencie wyrosły. Też szalone. O, tutaj gdzieś jakieś maluchy. Już trochę przyrosło trawą, więc trudno je wyciągnąć, ale nawet te takie malutkie wsadzę, z pewnością się jeszcze rozrosną.
Wsadzam je teraz, słuchajcie, w różnych miejscach. Staram się je posadzić jednak w tej części rabaty, to jest wąziutka rabata, nie przy samym brzegu, tylko raczej w tej drugiej części rabaty, ponieważ one się dość rozrastają. Poza tym tu w tej pierwszej mam dużo tulipanów, a z tyłu też tutaj. Chociaż kopię tutaj już któryś raz i tych cebulek nie widzę, więc nie wiem, co się z tymi cebulami stało. Zobaczymy na wiosnę. To jest ta świeża ziemia po wykopanej amsonii. Pamiętajcie, żeby przygnieść trochę tą ziemię, szczególnie jeśli jest mokra, żeby się tych przestrzeni powietrznych tam nie robiło, tych kieszeni, żeby jednak to fajnie było przyłożone. Orlaje poprzesadzane. Zostawiłem jeszcze w tamtym miejscu, gdzie się rozsiały, tych siewek dość dużo, bo jeśli będzie jeszcze ładna pogoda, a one podrosną, to poprzesadzam je jeszcze w inne miejsca, żeby zrobić taką rabatę orlajową jeszcze w innym miejscu. Na razie niech sobie rosną, najwyżej wiosną troszeczkę je poprzesadzam, będą później kwitły. Pozostało mi tylko jeszcze posprzątanie tutaj, bo wiadomo, jeszcze dużo tych gdzieś tam paproszków się pojawiło. Na górnej rabacie właściwie nic nie będę więcej wsadzał, ponieważ tutaj mam piwonie, które szybko się rozrastają. Mam świecznicę, która daje duże liście. Z przodu są tulipany, czosnki, no może czosnków trochę wkopię, tylko zawsze jest problem z tymi czosnkami z wkopywaniem, że nie wiadomo, gdzie są te poprzednie. I czasami robiąc dołki, gdzieś tam się tą cebulę przecina. No ale trudno, tak już jest. W tym momencie nie jestem w stanie powiedzieć, w którym miejscu są czosnki czy tulipany. Generalnie wiem, ale nie tak dokładnie. Mam nadzieję, że podobało Wam się to, jak pokazuję Wam krok po kroku tutaj z tą rabatą, co robię. Bo chciałbym tak jeszcze, jak będzie ładna pogoda, przejść po kilku tych rabatach i porozmawiać, pokazać Wam, co tutaj mogę zrobić, szczególnie na co należy zwrócić uwagę.
No i pamiętajcie, że ten listopad to jest super sprawa, super czas do tego, jak już posprzątacie sobie w ogrodzie, żeby przemyśleć, co w przyszłym roku, gdzie posadzić, a jak jeszcze będzie pogoda, to nawet jeszcze w tym roku. Dzięki wielkie i zapraszam na kolejny film.